To, co się wydarzyło w roku 2024, to wartość produkcji sprzedanej na poziomie 64 miliardów złotych. I na ten wynik naprawdę musieliśmy ciężko pracować, bo jak za chwileczkę Państwo zobaczycie, sytuacja geopolityczna, gospodarcza generalnie na całym świecie, a my jako Polska Branża Meblarska eksportujemy ponad 90% produkcji na rynki zagraniczne, wpływa negatywnie na to, co u nas się dzieje. Faktycznie lata 2020-2021, tutaj to, o czym wspominał pan prezes Szynaka, czyli pandemia, zamknięci byliśmy w domach, remontowaliśmy te domy, mieszkania, faktycznie ten rok pomimo wielu trudności, jeśli spojrzymy na same wyniki branży, <clears throat> był dobry. Natomiast to, co się wydarzyło już później, po roku 2021, to widać, że branża przeżywa wyraźny trend spadkowy, tak? Szczególnie <clears throat> rok 23 i rok 24 to są spadki rzędu 4 do 6%. To, co również złego się dzieje na rynku polskim, ale i generalnie w Unii Europejskiej, to proszę zauważyć, że import mebli zagranicznych do Polski, on w zasadzie do roku 2023 malał. I to jakby nam dawało miejsce do tego, żebyśmy mogli nasze meble sprzedawać. Natomiast rok 24 to jest zdecydowany wzrost importowanych mebli, tutaj głównie mówimy o meblach azjatyckich. I to zarówno w Polsce, jak i na terenie Unii Europejskiej. To jest dosyć poważne zagrożenie dzisiaj dla nas, ponieważ jak pokażę Państwu tutaj na tym wykresie, ceny, ta różnica pomiędzy cenami mebli importowanych a naszych rodzimych w zasadzie drastycznie maleje. Czerwona linia to są ceny w eksporcie, czyli mówimy tutaj o polskich meblach, które wyjeżdżają z Polski. Proszę zauważyć, że te negatywne tendencje, o których mówimy, czyli inflacja, wzrost kosztów produkcji, odbija się w ten sposób, że my musimy te ceny mebli podnosić. Natomiast w przypadku mebli importowanych te ceny zaczynają maleć, a ten margines, który pozwala nam na konkurowanie na rynkach zagranicznych, w zasadzie zmniejszył się już tylko do 124 euro za tonę.
Oczywiście te wszystkie negatywne skutki, które my dzisiaj mamy w branży, wpływają na spadek rentowności sprzedaży. Proszę zauważyć, że w 2024 ta rentowność spadła nam do 5,2% z 6,4%, także tutaj żeśmy ponad 1% spadli. No i prawdopodobnie należy się liczyć z tym, że w roku 2025 ta rentowność dalej będzie spadała, bo nie za bardzo tutaj jakby dzisiaj mamy możliwości realnych już szukania realnych oszczędności po stronie kosztowej. To, co też negatywnego dzieje się w branży, czyli generalnie mamy spadek zamówień, spadają nam wolumeny sprzedawanych mebli, odbija się negatywnie na zatrudnieniu. Od stycznia 2022 roku do listopada 2024 ubyło w branży meblarskiej około 20 tysięcy etatów. To jest olbrzymia, olbrzymia rzesza ludzi, którzy no niestety stracili zatrudnienie w naszej branży. I to jest właśnie jedno z tych najważniejszych pytań dzisiaj, które my musimy sobie stawiać jako polska branża meblarska, czy my jeszcze jesteśmy konkurencyjni w ogóle, czy my tą konkurencyjność tracimy. I niestety jakby wiele czynników, które wpływają na to, co my jako branża osiągamy i jaką pozycję mamy na rynkach zagranicznych i na ile możemy jeszcze dzisiaj konkurować, wpływa na to, że nam jest coraz trudniej. Tak? Proszę zauważyć, że tutaj na przykład pokazujemy cenę energii elektrycznej dla przemysłu. Ceny energii w Polsce są jedne w zasadzie z najwyższych, nawet jeśli mówimy o krajach europejskich, a już porównując nasze ceny energii do cen energii w krajach azjatyckich, jesteśmy drożsi tutaj od 4 do 5 razy. Przy takich cenach energii i przemyśle, które tej energii elektrycznej potrzebuje, to konkurowanie jest coraz trudniejsze. Branża meblarska, jak i w ogóle cały przemysł drzewny, zależą od surowca drzewnego. Tak mogłoby się wydawać, że meble to niekoniecznie drewno, ale pośrednio płyta wiórowa, którą my wykorzystujemy głównie jako główną technologię w naszych zakładach meblarskich, powstaje również z surowca drzewnego. Dlatego też jakby wszystkie te zapowiedzi zmierzające do tego, że to pozyskanie surowca drzewnego w Polsce będzie malało w ciągu najbliższych lat, to są bardzo niebezpieczne dla branży zapowiedzi.
Po pierwsze, tego surowca zacznie nam brakować, to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz, jeśli tego surowca zacznie brakować, to ceny tego surowca będą szły bardzo mocno w górę i ta konkurencyjność nasza stanie pod bardzo dużym znakiem zapytania. My dzisiaj już mamy problemy z konkurowaniem z krajami takimi jak Rumunia, Bułgaria, a konkurowanie już z krajami azjatyckimi w zasadzie nie wchodzi dzisiaj w grę. Jednym z kolejnych <clears throat> tematów, który negatywnie wpływa na branżę, to jest oczywiście wynagrodzenia, tak, które bardzo dynamicznie rosną. I problemem może nie tyle jest to, że te wynagrodzenia same z siebie rosną, bo to jest jakby dla nas oczywiste, że nasi pracownicy muszą jakby zarabiać coraz lepiej. Natomiast te wynagrodzenia rosną dużo bardziej dynamicznie niż zmiany, które zachodzą w firmach, tak? W zasadzie my nie nadążamy dzisiaj z transformacją, nie nadążamy z optymalizacją procesów produkcyjnych. I to niestety gdzieś tam wszystko wpływa znowuż negatywnie na wyniki, które osiągamy jako branża. To, o czym żeśmy wspomnieli, czyli kwestię tego ożywienia na rynkach, na które my dzisiaj wszyscy czekamy. W zasadzie na tym jednym slajdzie są trzy różne wykresy. Trochę o nich wspominał też pan prezes Szynaka. Proszę zauważyć, że na tym pierwszym wykresie <clears throat> bieżąca sytuacja w oczach konsumentów jest gorsza niż ich oczekiwania. I to jakby powoduje dzisiaj, że nasi klienci odkładają zakupy mebli na lepszy czas, pomimo tego, że oszczędności Polaków są jednymi z historycznie najwyższych. To samo dzieje się niestety w Niemczech. Niemcy też historycznie od II wojny światowej mają dzisiaj największe oszczędności, a te wszystkie zawirowania geopolityczne w Europie powodują, że te pieniądze zostają w domach i nie są wydawane. I ten ostatni wykres na samym dole właśnie mówi o tych dokonywaniu ważnych zakupów w Unii Europejskiej, gdzie nastroje konsumentów ulegają powoli poprawie, ale nadal cały czas wartości, które ta koniunktura przyjmuje, są wartościami ujemnymi.
I to chyba, co nas najbardziej boli, może nie najbardziej, ale to też jest jednym z czynników, który pokazuje, gdzie my dzisiaj jesteśmy jako branża. Proszę sobie porównać tą inflację meblarską w stosunku do inflacji, którą mamy, czy mieliśmy w poprzednich latach. My dzisiaj, żeby sprzedawać w ogóle meble, musimy te meble sprzedawać po cenach niższych, niż były te meble sprzedawane w roku 2023. Dzisiaj jednym z głównych oczekiwań naszych klientów jest to, żeby ceny obniżać, bo to daje jakiekolwiek szanse na to, żeby te meble na rynkach zagranicznych sprzedawać. <clears throat> I troszeczkę jeszcze dwa zdania o tym, gdzie my te meble tak naprawdę sprzedajemy. I proszę też zauważyć, co się dzieje tak naprawdę z rynkami, które są dla nas najważniejsze z punktu widzenia eksportu naszych mebli, czyli Niemcy, spadek o 3%. Tu, gdzie rośniemy, to w zasadzie Czechy, Stany Zjednoczone to jest rynek, który urósł nam najbardziej, ale tutaj jakby cały czas mówimy o niskiej bazie, tak? Czyli to nie są tak znaczące wzrosty, żeby te ubytki z rynków europejskich nam pokrywać. W zasadzie cała Europa to jest wszystko sprzedaż poniżej tego, co żeśmy sprzedawali w roku 2023. Czy my dzisiaj mamy szansę <clears throat> na rozwój? Oczywiście tak, w to wszyscy głęboko wierzymy. Natomiast to wymaga z jednej strony inwestycji po stronie przemysłu, tak, czyli nowe technologie, automatyzacja, robotyzacja, handel internetowy, który też wsparcie tutaj ze strony rządu byłoby mile widziane, bo tych tematów, które my dzisiaj musimy rozwiązać, jest bardzo dużo.